Cześć, witajcie, tutaj Dawid XD. Dzisiaj zrecenzuję wam Avengers Koniec Gry. Zapraszam!
Girl, you just don't realize.
Więc trzeba przyznać, że prawie żadna teoria się nie sprawdziła, co czyni film bardzo zaskakującym. Oczywiście nie obyło się bez podróży w czasie. Muzyka wyszła perfekcyjnie. Każda z postaci, zwłaszcza Thor, świetnie się rozwinęła, chociaż według mnie dali za mało czasu na ekranie Kapitan Marvel. Efekty wyglądały świetnie, humor był bardzo dobry, a chyba jako aktor najlepiej spisał się Robert Downey Jr. Moja ocena 10 na 10. Napisz w komentarzu, jak Tobie spodobał się koniec gry. Jeżeli spodobał Ci się odcinek, to daj łapkę w górę. Jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych odcinków, to naciśnij ten napis subskrybuj, a potem dzwoneczek. Mam nadzieję, że do zobaczenia.
When we're all alone, keep it up, girl. Yeah, you turn me on.
Jeszcze to oglądasz? Mam coś jeszcze powiedzieć? Sprawdzę w scenariuszu. Nie, tu nic nie ma.